Historia, którą za chwilę przedstawię, uczy nas, że no nie zawsze sport jest na pierwszym miejscu, ale po prostu robi się też to, co się kocha. Młodsza generacja kibiców kojarzy tą postać z pewnością jako przedskoczka w zawodach z charakterystyczną kamerą umieszczoną na kasku. Były reprezentant Austrii od 4 stycznia 1991 roku do 6 marca 2005. Trzy Puchary Świata, Mistrzostwo Świata w lotach w 1996 roku na Kulm, dwa brązowe medale olimpijskie w Lillehammer w 1994 roku, w tym jeden z drużyną. To sylwetka skoczka, który mimo uśmiechniętej chłopięcej twarzy no nie zawsze miał w życiu łatwo i miewał też pewne problemy. Złoty chłopiec, dlatego że nazywany Goldim przez dziennikarzy, Andreas Goldberger.
Viidentenä Riku Ikonen kuudentena. Ja Goldberger on sitten jo ilmassa V-tyylin miehiä ja hyppypiloille.
W swojej karierze dorobek 20 zwycięstw, a premierowe odniósł właśnie w swoim kraju. Miało to miejsce w Innsbrucku 3 stycznia 1993 roku. Między innymi to za jego przyczyną menedżer Federer miał obserwować uważnie naszego mistrza Adama Małysza. Goldi zwrócił uwagę na jego talent, no i nasz mistrz wobec tego w późniejszym czasie otrzymuje wsparcie Red Bulla i jest w swoistym teamie z Goldbergerem, którego sponsorowało właśnie austriackie przedsiębiorstwo, jak wiemy, produkujące napoje energetyczne, które dodawają wszystkim skrzydeł.
He was third in the second of the two ski flying competitions at Oberstdorf.
97 rok to czas dla Goldbergera wielkiej próby. Walki z sobą i też takiej refleksji nad swoim życiem.
No, oh, that's a hard fall.
Afera z zażywaniem kokainy w jednym z klubów wiedeńskich spowodowała, że Goldberger nie był w stanie zajmować miejsc na podium i w sezonie 97-98 ostatecznie zajął 17.
That is a very hard fall, and I hope he's going to be all right. Look at that.
miejsce w Pucharze Świata.
Security there to make sure the legs were okay.
Doszło nawet do wyrzucenia jego z reprezentacji.
They're quickly across to him. That was
Chodziły pogłoski, że będzie startował dla Jugosławii. Potrafił jednak przyznać się do błędu, no i wrócił do kadry. Jako pierwszy zawodnik na świecie skacze powyżej tej czarodziejskiej granicy 200 metrów, ale skok jest nieustany i niezaliczony do rekordów, a on lubił loty narciarskie. Wygrana właśnie na Kulm, późniejszy rekord świata i życiówka ustanowiona 18 marca 2000 roku na Welikance to 225 metrów, oczywiście rekord nieoficjalny. Mimo pewnych problemów, rekord nieoficjalny świata, mimo pewnych problemów życiowych, no miewał sytuacje zabawne. Pewnego razu pojechał do fabryki Elana razem z Federerem, no i okazuje się, że trzeba było wrócić na lotnisko po bagaż, który wciąż krążył na taśmie. Innym z kolei razem wracał z konkursu, no i zabrakło mu benzyny, no więc on o północy biega do pobliskiej stacji, no i zakupuje potrzebny płyn do tego, żeby dojechać w docelowe miejsce.
Ale trudno się dziwić, proszę Państwa. To już, jak powiedziałem, światowa ekstraklasa.
Papuga córki Waltera Hofera nazywała się Goldi. No i wszyscy w jego otoczeniu wpadli w panikę, kiedy to okazało się, że papudze się zmarło.
I myśleli, że to skoczek.
Nie był jedyny, który przekroczył 108 metrów w pierwszej serii.
Otrzymywał również wiele listów od fanów oraz fanek, no, które proponowały mu zresztą małżeństwa.
A teraz przecież wszyscy skaczą dużo, dużo dalej. Czy będziemy świadkami 200-metrowego skoku?
Ostatnie zwycięstwo odniósł mając 23 lata, no czyli wcześnie, a na podium ostatni raz stanął razem z Adamem Małyszem w Garmisch-Partenkirchen 1 stycznia
Nie, 200 metrów nie, a
121,5 metra w pierwszym skoku, teraz musi skoczyć bardzo daleko, żeby skoczył daleko, ale nie tak jak Adam.
2003 roku, w tym arcyciekawym zresztą konkursie, kiedy to obaj panowie stali razem na drugim stopniu podium, a konkurs wygrał wtedy Primož Peterka, a rekordowego skoku nie ustał Janne Ahonen, no, który zyskałby bardzo dużo, tam padła odległość 129 metrów, no nieustany był ten skok, no i w rezultacie wylądował poza podium.
Nie tak jak Adam, wydaje mi się. Za chwilę zobaczę 123, a więc pół metra bliżej, a różnica była również pół metra. No tak, Małysz i Goldi, a więc dokładnie i tak oceniono.
Historia Goldiego uczy, że dbałość o własne życie można przedłożyć na najważniejszy cel w życiu, niż właśnie zawody sportowe. Obecnie jest komentatorem sportowym i angażuje się w różne projekty wyłaniające nowych śmiałków do uprawiania sportu.